Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Dark Crusade. Udało nam się oczyścić półwysep Deimos z opętanych przez spacznie sług bogów chaosu. Zdobyliśmy ekwipunek za stosunek zabitych 3 do 1, za 5 podbojów i pokonana rasa Chaos. Także mamy 2 punkty ekwipunku. Całun śmierci, zwiększa szybkość, zmniejsza obrażenia od ataków z dystansu, zwiększa poziom i morale, pokazuje ukryte jednostki. To jest ok. I płaszcz zagłady. O kurczę, jak już fajnie nasza postać wygląda. Tak, idę w taką obronę i rzeczy niż tam sam atak. Atak to nie jest jakiś mega potrzebny.
Congratulations. You have just conquered an enemy race's stronghold.
Gratulacje, zdobyłeś właśnie twierdzę należącą do wrogiej rasy. Wraz z tym zwycięstwem końca dobiegła próba zdobycia planety przez tę rasę.
This victory ends that race's attempt to take the planet.
Siły pokonanej rasy mogą jeszcze kontrolować niektóre prowincje, ale bez twierdzy nie dysponują armią ani zdolnością ataku.
If you can conquer the 5 remaining enemy strongholds, you will win the game. There may still be some provinces held by the defeated race, but without a stronghold, they no longer have.
Możesz oczyścić pozostałe ziemie prowincji, aby zdobyć powiązane z nimi premie lub możesz zająć się innymi celami. Oczywiście, że przejmiemy to. Czekaj, to już jest moje. To jest moje. Może zróbmy coś takiego. To są moje ziemie, czyli warto by było przejąć to. Rozdzieracze z katakumb, dostaniemy to. No to idziemy. Pariasów na razie nie biorę. Atakujemy kolejne miejsce, żeby to poprzejmować, bo teoretycznie w tym miejscu, jak kontroluję ten młot, znaczy ten teleport, to nikt nie jest w stanie mi zagrozić na tych ziemiach, bo orkowie muszą się sporo wrócić, żeby tutaj wejść. Dobrze. Dwa skaraby. Wy z taką siłą od razu, myślę, możecie. Ten bohater już jest tak silny, a oni tutaj nie mają żadnej obrony, żadnych silnych jednostek. Więc od razu zlokalizować wroga. Okej, tu jest chyba coś, że nie są w stanie mi przelecieć, mam nadzieję. Idźmy tu, gdzie jest ten relikt, bo chcę zabezpieczyć ten relikt jak najszybciej. Oczywiście po standardowych tutaj. Tutaj. Boję się tylko, że mi tutaj wlecą i nie zdążę wrócić. Ale to najwyżej atak się tylko nie uda. Nic więcej się nie stanie złego. Aha, wy tu budujecie cały czas. I tutaj nikogo nie było. Dobra, środek. Lecimy na środek.
Jeden oddział nekronów. Już zróbmy. Generator plazmowy kolejny, kolejny. Ty już robisz obelisk. Za jakiś czas będziecie robić obelisk. Ty, ale nie ma w ogóle przeciwników. Nie wiem, tu? Tu jest kolejny relikt. Albo tu jeszcze mogą być. Tu nikogo nie widzę. Nekroni się powstali? To nie. Zaraz powstaną. To było. Tutaj. Razem z nekronami. Poszli, poszli. Teraz tak, to obelisk chcemy tutaj mieć. Dobra. Wy zostańcie. Bo nie wiem, gdzie jest wróg. Dobra, my idziemy szukać wroga tutaj. Jest jeden, tak? Tak. Jeden wróg. To przejmiecie. To idziecie tutaj. Czy jak to wybudujecie, nie przejmiecie? No nie widzę ja tego przeciwnika. Idziecie tutaj na górę. Ty tutaj. Lokalizujmy go jak najszybciej. Obelisk. Później stawiacie mi tu rdzeń przywołania. Okej, mamy przeciwników. Mamy przeciwników. Biorą mi moje skaraby. Szybko, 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 szybko tutaj pomóc im. Szybko pod ten obelisk uciec. Chociaż wojownicy nekronów dają radę, zwłaszcza że tutaj zaraz odsiecz przybędzie. No, chwilę wytrzymamy. Wytrzymamy, żeby odsiecz tu dobiegła. Gaussa tu nie stawiam. Jedna ekipa może lecieć tu. Pomóc budować to i zakazane archiwum. O, tu mi tych wymęczyli bardzo. Bohater na bohatera. Walczcie. O, ucieka. Dobra. Wy w takim razie idziecie przejąć ten relikt. Patrzcie tu, co się dzieje.
To, a później jeszcze jeden generator chyba. Mogę na wodzie stawiać. Dobrze, przeruszmy się tutaj. Ty. Chodźcie, wy, w sensie chodźcie tutaj. Bo będę chciał... No, przebudzony monolit muszę mieć, to 300 potrzebne jest. No to stawiaj to. Tutaj. Oni przyszli skąd? Tu chyba, albo stąd. Nie, stąd chyba. Albo z dołu? Kurczę, teraz nie wiem, szczerze mówiąc. Tu to zbadamy. 300 trzeba zebrać na zwiększyć prędkość sieci energetycznej. No jednych rozdzieraczy już zrobię. O, a ty gdzie? No, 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 no. O, kurczę. Okej, myślałem, że się przerwało. To tylko delikatnie. Jest okej. Dobra, oddziału została zakończona budowa. Ulepszymy was. W takim razie jeszcze jeden generator. Będziecie mi robić po tym. I oni uciekają. Mi się wydaje, że idźcie tak. Może być tam. Tutaj chcę obelisk. Tu jest ok. Tu mamy obelisk. Tutaj robią się oni. Za 300 ulepszymy sobie energetykę. O tak, dobrze idę. Czarnoksiężnik tutaj jest. Dobra, zbierzmy się. W takim miejscu wszyscy. Ty też biegniesz, też biegniesz. A to jest już takie bardzo mało znaczące miejsce to. Trzeba zrobić przebudzony monolit, tak? Tak. Do ataku. Jak najwięcej tych prowincji zbiorę, to będę więcej... Dobra, idziecie. Więcej dostawał. 250 też będzie potrzebne, no i przebudzony monolit.
Siemano, desant na plecy. Wyjdziecie do przodu, rozdzieracze wlecieli na plecy. No i są przerażeni. Dobrze, tu już jesteście wszyscy na Ctrl 1. Kolejna ekipa robi. Wyjdź. Proszę mi się ulepszyć. Monolit się jeszcze robi. Do ataku. Dobra, to monolit się robi. Ja będę natomiast chciał. Jak się tylko pojawi monolit. Już się pojawił. Termogenerator. Tak. Potrzebujemy tutaj pomocy. Zaraz będzie desant aktywny. Dobrze. Skaczcie im na plecy. Dobra. Wy teraz większy rdzeń przyzwania. Tak. Teraz to. Wy wybudowaliście to już prawie. Po tym poproszę mi tutaj od razu Gaussa w tym miejscu. No i gitarka. Świątynia chaosu i splugawiona twierdza, to też zniszczymy. Od razu sobie pobuduję te budyneczki, które chcę. Rozwijamy. Rozwijamy. I rozwijamy. To teraz niszczymy. I będzie koniec. Będzie koniec. Wszystko będzie już należało do nas. Powoli trzeba będzie zwrócić się w stronę Gwardii Imperialnej teraz. Ej, a ta ekipa skąd? Ta ekipa mnie zaciekawiła, ale nieważne jest teraz ta ekipa. Ważne jest teraz to, a na tę ekipę zrzucimy desancik. Wojownicy Nekronów do pomocy.
I bohater. Też do pomocy tutaj. Dobra, są rozdzieracze, są nekroni. Nie, to są kryptowi wojownicy. A wy niszczycie, dobrze. Gausik postawiony. Wieżyczka Gaussa kolejna tutaj. Kula wskrzeszenia. Mamy to? O, jeszcze tego. Patrzcie, jak go pieka. Ty, załatwił go. I to ładnie go załatwił. Zwycięstwo. Zniszczyliśmy kwaterę główną przeciwnika. Rozdzieracze z katakumb zdobyte. I mam co? Zakończymy turę. Pewnie mnie gwardia teraz zaatakuje. Tak mi się wydaje, że ta gwardia może na mnie ruszyć. Albo jeszcze będzie czekać. Jeszcze czekają. Ja mogę zaatakować ziemię orków teraz od tyłu. Zwiększony stan liczebny. O, to się przyda. Atak. Biorę swoją armię, uzupełniam. Honorową. Atakujemy to. Mając taką armię, gwardię honorową, myślę, że mogę zrobić właśnie jeszcze większy niż do tej pory rush. Teraz mogę skaraby tutaj walnąć. Ekipa na kontrol 1, tylko trzeba ich znaleźć, tak? Trzeba ich znaleźć, to tak. Dowódca. Dowódca tutaj. Jedna ekipa tutaj, druga ekipa tutaj. Aha, bo tutaj nie ma jak przejść. I jedna ekipa tutaj, dobra. Generator jakiś. Raz, dwa, trzy. Wojownicy Nekronów. Nie, skaraby. Teraz skaraby się tutaj bardzo przydają. Idziecie. Ale mapa fajna. Prawda, łatwo to bronić. Co prawda chaos ma latające jednostki, ale ogólnie to łatwo. Dobra. Mamy przeciwników tutaj. Wszyscy idziecie tu. Niszczyć świątynię chaosu. Do tych Marines dawać. Buduj. Proszę mi teraz obelisk buduj. Wyjdziecie to. Wy do ataku na to. Dobrze, ty biegniesz, biegniesz, wracasz. Jeszcze z jednego skaraba. Przejmij to. Raz, Dwa. Trzy. Przejmujesz dobrze. Od razu rdzeń przywołania jeden. Pariasi. Dobrze jest tutaj. Okej, od razu ich dojechaliśmy. Fajny, szybki raszyk. No z taką gwardią to można raz, dwa. Nie muszę jednostek rekrutować, żeby to zrobić. A zaraz tutaj. Obelisk. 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 Tak. Wszystko do ataku tutaj. Po drodze. Aha. To będzie wybudowane. Tutaj się buduje. To jest wybudowane. Chodźcie w takim razie. Przekazane archiwum 150. Postawimy to zaraz. Tak, proszę bardzo, archiwum. Proszę bardzo, to archiwum też. A weźcie to zniszczcie, bo mnie będzie denerwować, strzelać do mnie. Pobudujecie. To się ulepsza i... Zastanawiam się, jak to rozstawić fajnie. Myślę, że jeden tutaj nie będzie głupi. Drugi gdzieś tutaj też nie będzie głupi z tej strony, bo to jest wjazd. Z drugiej strony nie, ale... No dobra, obeliski będą bronić tutaj. Tyle dobrze. I niszczą, oni niszczą, dobrze. To jeszcze będę mógł postawić wieżę Gaussa tutaj. Czy mi tutaj pomóc to budować? Może nie. Ty chodź tutaj z tymi. Postawcie to. A ci postawią to, to zaraz pójdą. A weź to jeszcze. Nie wiem, czy są za to jakieś punkty. Ale jeśli mogę, to czemu nie? Dobra, dwa Gaussy i to jest fajna baza do obrony. Naprawdę fajna baza do obrony. Tak. Tak. Tak, tak. No i czekamy.
Zwycięstwo. Kwatera główna przeciwnika zdobyta i stan liczebny zwiększony. To jest fajny perk. Tylko tak, tego mi nie zaatakują.
You have conquered the Assyrians.
A nie, zaatakują. W sensie stąd mogliby Tau tutaj wlecieć. Ale nie, w porządku. Robimy ruch. Jesteśmy w miarę blisko. Trzeba będzie uzupełniać zaraz tutaj jednostki. Na pewno jednego skaraba tu zrobię i jednego tego. Wzmacniamy to. 6 już jest, dobra. Zmieniamy turę. Orkowie dalej się nie ruszają, dalej tam cisną w Eldarów. Krwawe kruki stoją w miejscu i to mnie ciekawi, że nic nie robią praktycznie. Tylko stoją. Teraz tak, ruch tutaj. Uzupełnimy. Raz, dwa. Wzmocnij. Z czym jest przywołaj? Nie, okej, tu jest wszystko git. To jest już umocnione. Wiecie co? Zakończę jeszcze turę. Na to poszły krwawe kruki. I siedzą. Jeszcze siedzą. W jaki sposób mogę umocnić teraz to? 9 na 9. Czy ja mogę coś tu jeszcze zrobić? Nie. Dobra. Warto by się zastanowić, czy nie kryptowi nieśmiertelni tutaj będą. Jeżeli chodzi o dowódcę, wszyscy są wykupieni, wszyscy.
In the most
Ten jest pokonany. Ekwipunek, nie mam żadnych punktów ekwipunku. Można by pomyśleć niedługo, żeby zaatakować ludzi albo orków. Albo co, czy są jakieś rzeczy? Kryptowi wojownicy. Wysunięta baza, co to jest? Wymaga przejęcia kontroli nad szczytami Hyperionu. Zdobądź szczegółowe dane na temat ukształtowania geograficznego prowincji, co w przypadku, gdy zaatakujesz, pozwoli ci zbudować wysuniętą bazę. Podczas ataku możesz wydać 3 punkty planetarnej rekwizycji, aby zrzucić obok twojej kwatery głównej dodatkowe budynki. Pozwala obejść niektóre wymagania technologiczne. To jest fajne. Rozdzieracze z katakumb, kryptowi nieśmiertelni. O kurczę, ci mają gwardię honorową tutaj naprawdę niezłą. Ogryni, port kosmiczny. Tu jeszcze na razie nikt mi nie wleci. Zdobycie portu kosmicznego od Eldarów też jest spoko, ale póki między mną a Eldarami jest jedna tura i druga. Możemy zrobić tak, że ja... Aha, nie mogę tego zrobić. Bo tu nie przejdę przez ten mur. Tu nie przejdę przez ten mur. Dobra, na razie ruch tutaj. Uzupełnij. Raz, dwa, trzy.
8. Ruch. Zakończ turę. Ja bym się zajął teraz orkami i przejął im te tereny. O! Tu już się rozpoczęła walka. Patrzcie. Orki Tau pogoniły. I orkowie są bardzo daleko. Możliwe, że ci będą walczyć ze sobą, więc ja ruszę teraz na orków. Więc ja ruszę teraz na zielonoskórych. Bo to się bardzo przyda. I tu też ich chyba mogę zraszować. Nie wiem, czy za bardzo orkowie będą grać. Ale do przodu. Dwa skaraby. Wy proszę cię tak. Generator. Generator, generator. I generator. Wy jesteście Ctrl 1. Szukajcie orków, idźcie w stronę tego reliktu. Rekwizycji chciałem powiedzieć. Może tutaj. Ty tutaj. Wyślij ludzi i jeszcze jednego skaraba. Musimy to szybko wybudować. No ale tutaj mam taką armię startową już. Po prostu szukajmy orków. Nie wiem, pójdę tu. W stronę reliktu. Jeżeli byłbym nimi, to bym najpierw zaczął od reliktu. Dobra. Jeszcze jeden. Mamy skaraby na razie. Nic. Idziemy tak. Okej, mamy ich. Mamy rębaczy. Tutaj. Dobrze, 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 dobrze. Dawajcie, dawajcie tego mekaniaka. Potem proszę mi wybudujcie po generatorze plazmowym rdzeń przywołania i zakazane archiwum. Stać was na to. Wy proszę bardzo mi tu obelisk. Wy zaraz też będziecie obelisk stawiać.
Dobra. Wytłuczeni. O, rębacze przylecieli. Dobra, walczymy sobie z nimi. Tutaj. Tak, teraz tutaj. Obelisk. Lecicie z tym. Rdzeń przyzwania. Będzie zaraz, zaraz. Wy też, no właśnie. To i później to. O, ale tu jest rush idzie. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że w pewnym momencie tak każda runda wygląda, czy kwestia tego, że gram nekronami, się po prostu przejeżdżam po ludziach. No nekroni mają strasznie dobre jednostki. Gdybym na przykład poprzednich pozwolił wybudować chaosowi i lepszą armię, poczekałbym chwilę, by mnie zmietli, bo ja nie mam tak dobrej armii jak chaos później. Boję się ludzi i ich czołgi, te elitarne. Jak ludzie mają relikty, a raczej jak będę atakował ich bazę, to będą mieli na start relikty, bo wydaje mi się, że tam jest od razu takie umocnienie. Może być problem. Może być rzeczywiście wtedy problem. Tu, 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 tu. Chodźcie, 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 chodźcie. Tu się... Dobra, no walczcie sobie tam. Lecisz tam, jak zdążysz. Lecisz tam, jak zdążysz. Wybudujesz obelisk. A na tym nie możesz obelisku. Tutaj. Aha. Teraz chcę mieć większy rdzeń. Monolit niech się tylko zbada. Dobra, tutaj chłopaki. O! Ach, chłopaków. Niszczmy im to. O, nie wiem, mam nadzieję, że damy radę. Bo trochę tego poustawiali, a to strzela i strzela. No, zwrócili kolejny. Weźmy tych, załatwmy im. Tak. Teraz tak. Dobra. Desant. Zrobiony. Tutaj proszę mi o obelisk. Tutaj jeszcze przejmujecie. Tu jeszcze przejmujecie. Tu macie przejęte. To jest to teraz większy. 350 trzeba, dobra. Znowu mi tego. Okej. Idziesz tam.
Razem budujecie teraz obelisk. Ale tutaj natrzaskam im. No jeszcze będzie do mnie strzelać. Jak ten go dziurawi. Nice. Gwardia daje radę. No, pariasi to jest. Patrzcie. Jak Seleksa wyglądają, ale I like it. Dobra, no tutaj łatwo poszło z tymi zielonoskórymi. Że orkasy do domu. Orków może bym najpierw uderzył, a nie w Gwardię Imperialną. Bo serio, boję się tych czołgów. A orkowie są bardzo daleko. No i zobaczcie, jak wielką gwardię honorową ma Gwardia Imperialna. Zniszczyliśmy kwaterę główną przeciwnika. Zdobyliśmy kryptowych wojowników. Skoro zdobyłem tych kryptowych wojowników, to ja sobie ich teraz kupię. Tak, to jest kolejny oddział. Mógłbym zaatakować im od razu wysuniętą bazę i to też nie jest głupie, żeby to zrobić. Zobaczcie, jak oni są daleko. Orkowie. Aha. Są bardzo daleko. Dobra, ale myślę, że na dzisiaj to by było tyle. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.